Uwielbiam dowiadywać się o ulubionych książkach innych osób, głównie dlatego, że w takich listach nie chodzi o popisywanie się i afiszowanie się, tylko o książki, które, o treści, które autentycznie zmieniły drugiego człowieka. Ale czuję, że potrzeba jednego kluczowego składnika do stworzenia takiej listy – dojrzałości. I siwych włosów kilkunastu, kilkudziesięciu. Kiedyś tej dojrzałości nie miałam nawet, żeby taką listę stworzyć i kiedyś czytałam po to, żeby się zatracić w fikcji, albo czytałam, bo mi po prostu kazano. Na bank macie też podobnie z tym. Czy tylko ja tak mam? Tamte książki w ogóle nie stworzyły jakiegoś permanentnego odkształcenia w mojej tożsamości. Nie pamiętam żadnych z tych książek. A potem była już era smartfonów i obowiązków i tak naprawdę odkryłam książki na nowo mniej więcej trzy lata temu. Zaczęłam inaczej na nie patrzeć i dostrzegać to, że książki są w sumie taką ogromną, potężną siecią przemyśleń człowieka, która rozciąga się w czasie i w przestrzeni. Zaczęłam czytać to, co naturalnie ze mną rezonowało i co pomogło mi wykształcić nowe ścieżki zrozumienia nie tylko siebie, ale też innych. Co jest w sumie unikalną cechą książek, to to, że możemy dzięki nim spojrzeć na świat przez czyjeś oczy. Wiem, że to jest oczywiste, ale tak jak mówiłam, nie miałam tej dojrzałości. Uważam, że dojrzałość to też, um, to też pozwolenie sobie na stworzenie takiej listy w którymś momencie w życiu i um, wiedza o tym lub świadomość tego, że ta lista jeszcze będzie się zmieniać. Zanim przejdziemy do listy wszystkich książek, które chcę Wam tutaj przedstawić, chciałam zrobić shoutout dla sponsora dzisiejszego filmu, dla aplikacji BookBeat, aplikacji do słuchania audiobooków. W tej apce znajduje się większość książek, o których będę tu wspominać i niedawno też w aplikacji premierę miała bardzo przydatna i bardzo przyjemna lektura na temat radzenia sobie ze stresem, co właściwie chyba może wszystkich zainteresować w tych czasach, ale jeszcze do tego wrócimy. Zacznę od bardziej rzeczowych, bazujących na faktach pozycji, a później przejdziemy do tych no, zdecydowanie mniej rzeczowych. Sapiens. Nie ma takiej drugiej książki, która wpłynęła na mnie tak jak ta. Możemy przeczytać w niej o tym, czym jesteśmy, jaka jest nasza historia, czym są pieniądze, czym jest religia, czym w ogóle jest cywilizacja, jaką znamy. I przede wszystkim, co jest bardzo unikalne dla właśnie tej książki, możemy przeczytać w niej o tym, czego, czego jeszcze nie wiemy, albo czego się nigdy nie dowiemy. Sapiens daje zupełnie nową perspektywę, jakby z lotu ptaka na historię ludzkości. Nie ma dnia, żebym nie myślała o jakimś aspekcie, który był poruszany w tej książce. Sapiens jest jak mapa, która pozwala naszkicować Miejsce w świecie każdego człowieka. Przebudzenie. Czytanie głosów rozsądku daje mi poczucie bezpieczeństwa. I takim głosem właśnie jest dla mnie głos autora tej książki, naukowca, neurologa, neurobiologa, filozofa, autora wielu książek i bardzo doświadczonego nauczyciela medytacji, Sama Harrisa. Jeśli go nie znacie, a tęsknicie za takim poczuciem bezpieczeństwa dla waszego rozsądku, polecam zgłębić się w jego przeróżne formy działalności, a w szczególności w tę książkę, Przebudzenie. Znajdziemy w niej podróż w głąb naszego mózgu z przystankami takimi jak czym jest ja, gdzie zaczyna się świadomość, czego uczą i w jaki sposób uczą najstarsze praktyki kontemplacyjne, a wszystko to przedstawione jest niezwykle zrównoważonym językiem nauki. Rozsądek i spokój Sama są dla mnie ogromną kotwicą w tym świecie i jego wszelkie obecne działania zawodowe mają prawdziwy, taki wartościowy, namacalny efekt i, i przełożenie na moje codzienne życie. A ta książka była takim punktem zapalnym, który pozwolił mi spojrzeć na wszystko na nowo. Rozmyślania. Sięgamy teraz w daleką przeszłość. Nawet nie potrafię zacząć sobie wyobrażać takiego życia, jakie miał Marek Aureliusz. Miał po prostu pod górkę, ale pod górkę to jest chyba za, za słabe, żeby móc wyrazić to, jak bardzo ciężko ten gość miał. Był nie tylko cesarzem Rzymu, co w sumie już jest dosyć wymagającą rolą, ale też na okres jego panowania przypadło bardzo dużo klęsk żywiołowych, takich jak głód, epidemia e, dżumy, szarańcza, powodzie, pożary i nieustające wojny. Przeżył śmierć dziewięciorga ze swoich dzieci. Pamiętając o tych kilku rzeczach, jego apel o to, żeby pozostać dalej skromnym, uczciwym i życzliwym człowiekiem, wybrzmiewa jeszcze mocniej, przynajmniej w moim odczuciu tak jest. To jest stoicki klasyk, którego warto poznać, do którego też warto wracać ponownie i ponownie w swoim życiu, wyłapując coraz to nowe rzeczy, czytając to w swoim tempie, dowolnym tempie. Może być powoli, może być właściwie przez całe życie. I wiem, że na pewno będę do niego wracać w ten sposób.
Zakochany w świecie. Uwielbiam czytać o życiach, które są w niczym podobne do mojego, a dzieją się współcześnie, teraz. I taka właśnie jest ta następna książka, Zakochany w świecie. To prawdziwa historia mnicha, który dosyć, w dosyć późnym dla siebie wieku postanowił uciec z zakonu, w którym spędzał swoje dotychczasowe życie i pozostać sadhu, czyli wędrownym, bezdomnym ascetą. Niestety sprawy nie idą za bardzo po jego myśli i przez pokarm, który, przez pożywienie, które dostaje od innych ludzi, nabawił się bardzo poważnego zatrucia i był bliski śmierci. Jednak zadziwia mnie to, co wydawałoby się taką mroczną historią, ma bardzo pozytywny wydźwięk. I nie wiem, jak to jest, jak to jest zrobione, że ta książka jest jedną z najbardziej pozytywnych historii, jakie kiedykolwiek czytałam, ale tak właśnie jest. Ta książka wrzuciła mi w świadomość czyjeś przeżycia i wspomnienia z miejsc tak odległych, tak nieznanych, ale czułam, jakby, jakbym tam była i jestem przekonana, że te wspomnienia pozostaną ze mną przez całe życie. Umysł zen. To moja ulubiona książka, najulubieńsza książka na całym świecie. Pomimo tego wahałam się, czy wrzucić ją tutaj w tę listę z kilku względów. Po pierwsze, moje serce płacze na myśl o tym, że jest prawie niedostępna, jest prawie nie do dostania, przynajmniej w wersji papierowej, przynajmniej po polsku. A po drugie, taką ogólną zasadą, radą, którą dostaję od moich znajomych jest, um, lub takich ludzi, z którymi rozmawiam na co dzień, jest hide the zen, czyli jakby nie pokazuj swojej strony, swojej słabości do buddyzmu zen. Ale wiecie co, przeczytałam tę książkę kilkanaście razy i po polsku, i po angielsku, dlatego jest tutaj na tej liście. Gdy pierwszy raz ją czytałam, miałam wrażenie, jakbym była świadkiem zupełnie nowego dla mnie wtedy myślenia w zupełnie innym języku, w innej konfiguracji słów i z zupełnie nowym, świeżym użyciem logiki i zrozumienia. Coś po prostu kliknęło, jakbym wreszcie trafiła na treść, która opisywała coś, czego nie potrafiłam nigdy nazwać. Jeśli chodzi o buddyzm, to jest to taka legendarna książka, którą wszyscy w temacie buddyzmu lub związani z tematem buddyzmu znają i podobno była to ulubiona książka Steve'a Jobsa. E, tak słyszałam przynajmniej.
Autor Suzuki był mistrzem zen, który przybył do Stanów w latach sześćdziesiątych i prawdopodobnie dzięki niemu, to dzięki niemu wszystko się zaczęło i prawdopodobnie dzięki niemu znamy obecnie pojęcie zen na zachodzie. Czytałam ją wiele razy, ale to wcale nie znaczy, że wszystko zrozumiałam. Tak naprawdę za każdym razem, gdy ją czytam, rozumiem ją trochę inaczej i za każdym razem widzę swoje ograniczenia językowe, kulturowe, których prawdopodobnie nigdy nie przekroczę, ale próbować to wielka przyjemność. No to teraz przyszła kolej na najbardziej tajemniczą i magiczną pozycję z całej mojej listy. Na pewno w swoim życiu spotkaliście się z pytaniem, jaką książkę zabralibyście ze sobą na bezludną wyspę. Moją odpowiedzią niezmiennie od kilku lat jest Tao Te Ching. To najbardziej poetycka i, tak jak mówiłam, tajemnicza pozycja na mojej liście. Tajemnicza, bo do dziś nie udało się ustalić ani dokładnej daty jej powstania, ani określić autora tego jednego z najbardziej wpływowych i ponadczasowych dzieł napisanych ludzką ręką. Szacuje się, że Tao Te Ching powstało mniej więcej dwa tysiące lat temu i um, przypuszcza się, że autorem był Lao Tzu. To był taki półlegendarny filozof chiński. Legenda głosi, że gdy w późnym wieku opuszczał on dwór królewski i bramy miasta, to spisał na zwoju z jedwabiu um, dla obecnego władcy rady na temat tego, jak rządzić i jak żyć. Pomimo tego, że nie jestem jakimś władcą, ani też nie stosuję się do tych rad na co dzień, to taka surowość i jednoczesna poetyckość tego dzieła sprawia, że chcę do niego wracać cały czas. Jest jak przepiękny wschód słońca, ale taki spisany prawami fizyki i za każdym razem niezwykle satysfakcjonujący do zrozumienia i do przeżywania. Teraz opowiem Wam o nowej książce, która jest dostępna w aplikacji BookBeat. Czasami dobrze jest przeczytać o stresie i o radzeniu sobie z nim przez taki filtr, pryzmat humoru. Takie suche, bezosobowe fakty medyczne mogą przytłaczać przy tak poważnym temacie i, i miło jest sięgnąć po coś lekkiego i przyjemnego. Taki ton jest właśnie w książce Na luzie, jak radzić sobie ze stresem i nie zamartwiać się na zapas. I pomimo tego lekkiego tonu jest to prawdziwy, taki przydatny, poważny poradnik na temat tego, jak działa mechanizm stresu, jak, jakie są mechanizmy radzenia sobie z nim, budowania odporności i mechanizmy odpuszczania. Pewnie taki ton wynika z tego, że autor jest jednocześnie psychologiem, wykładowcą i stand-uperem. Dosyć rzadki miks i to tworzy taki, taką odświeżającą lekturę, która jest bardzo przydatna i bardzo na czasie. I tak jak wspominałam, niedawno miała premierę w aplikacji BookBeat, do której ogłaszam wszech i wobec, że mam dla Was Kod promocyjny możecie go zobaczyć tutaj na ekranie i oczywiście znajdziecie więcej informacji w opisie pod filmem. W opisie pod filmem znajdziecie również jeszcze kilka pozycji, które nie znalazły się na tej głównej liście moich ulubionych książek, ale które nadal miały faktyczny wpływ na moje życie, na przykład na to, jak się odżywiam, więc jeśli chcecie poznać te tytuły, to wszystko też będzie właśnie w opisie. To była moja lista książek, która zapewne będzie się jeszcze zmieniać, ale którą mogę ze śmiałością hmm, puścić w świat i powiedzieć, że jest, jest prawdziwa i nieważne jak złe czy dobre te książki by nie były, yy, miały wpływ na, na moje życie bezpośrednio. I dajcie znać, czy macie taką listę książek, czy jeszcze ją komponujecie, czy macie kilka, kilka książek, które rzeczywiście zmieniły wasze myślenie albo wasze, waszą codzienność. I ja się już z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!